Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w nowym odcinku Moto News. Przez ostatnie 2 tygodnie w świecie motoryzacji podziało się dosyć sporo, a więc będzie o czym rozmawiać. Między innymi poruszymy sobie temat dość kontrowersyjnego i podejrzanego rekordu prędkości samochodu produkcyjnego ustanowionego przez SSC Tuatara. Mam nadzieję, że jesteście ciekawi. Zaczynamy odcinek. Ale rozpoczniemy sobie od Bugatti Bolide, czyli od samochodu, którym wszyscy niesamowicie się ekscytują i nie dowierzają, jak niesamowity twór stworzyło Bugatti. A przecież to jest tylko koncept. Koncept, którego tak naprawdę nikt nie widział jeżdżącego po drodze bądź też po torze. Owszem, parametry, które podaje Bugatti, są niezwykle imponujące. Silnik W16 z Chirona generujący 1850 koni mechanicznych został opakowany w pojazd ważący zaledwie 1240 kg. Efekt to czas 0-100 w 2,17 sekundy, 0-200 w 4,36 sekundy, 0-300 w 7,37 sekundy, czy wreszcie 0-500 w nieco ponad 20 sekund. Do tego samo w sobie Bugatti podaje, że ich Bolide jest w stanie wykręcić na Nordschleife czas 5:32,1 i zaskakujące jest to, że są w stanie podać ten czas na tyle precyzyjnie, co do 0,1 sekundy, skoro ten samochód nigdy nawet na Nordschleife nie był. A w sumie i tak jest to czas o ponad 12 sekund wolniejszy niż ten, który wykręciło Porsche 919 Hybrid Evo, więc w sumie nie ma czym szczególnie się chwalić. Tym bardziej, że Porsche ma zaledwie 1000 koni mechanicznych, choć wiadomo, że jakby przy tym jest również od Bugatti nieco lżejsze, ale jakoś tak na to całe Bolide patrzę z dużą dozą dystansu, bo mam wrażenie, że w ostatnim czasie w motoryzacji sporo nowych informacji i doniesień błyka się bez zająknięcia, podobnie jak to było w przypadku rekordu prędkości SSC Tuatary, czy tam SSC zwał jak zwał, który no budzi dużo pytań i kontrowersji. Tak, ostatnio internet zapłonął, gdy w sieci pojawiły się informacje o tym, że wykręcony został nowy rekord prędkości samochodu produkcyjnego wynoszący 508 km na godzinę, co jest oczywiście prędkością uśrednioną z przejazdów w dwie przeciwne strony. Rekord ten rzekomo ustanowił SSC Tuatara. Natomiast internet, jak to internet, po swojemu zaczął analizować film, który przedstawiał rzekome bicie rekordu prędkości i okazało się, że są tam pewne nieścisłości. Mianowicie znany youtuber dokonał analizy trasy przejazdu na podstawie charakterystycznych skrzyżowań na trasie.
Hi guys, I'm Shmee.
Okazało się, że średnie prędkości obliczone na podstawie czasu na filmie oraz odległości w rzeczywistym świecie według mapy mają się nijak do telemetrii wyświetlanej na ekranie. Do tego na podstawie rozmiaru opon, przełożeń skrzyni biegów oraz maksymalnej prędkości obrotowej silnika, a są to dane powszechnie dostępne w internecie dla SSC Tuatary, Shmee obliczył maksymalne prędkości, jakie Tuatara jest w stanie osiągnąć na każdym z swoich biegów. I tak też wyszło, że na szóstym biegu Tuatara może pojechać maksymalnie 473 km na godzinę, podczas gdy na rekordowym filmie mamy pokazane, że jedzie 532 km na godzinę właśnie na szóstym biegu. Co sugeruje, że no coś tutaj ewidentnie nie gra. Do tego, gdy nałożymy na siebie filmy z bicia rekordu przez Tuatarę oraz przez Koenigsegga Agerę RS, to widać, że tą samą odległość na filmie Agera pokonuje szybciej niż Tuatara. A według telemetrii to przecież Tuatara jedzie szybciej i to zdecydowanie szybciej. Jakie jest więc logiczne wytłumaczenie? No generalnie jedyny sposób, w jaki SSC mogłoby próbować wybrnąć z tej sytuacji, to to, że podali nieprawidłowe przełożenia w skrzyni biegów na swojej stronie internetowej oraz że spowolnili nagranie z bicia rekordu prędkości, co nie miałoby absolutnie żadnego sensu. Więc wychodzi na to, moi drodzy, że propaganda na świecie pojawia się również w świecie motoryzacji, co jest troszkę przerażające.
It's a fake. It's real!
Pozostając w temacie super szybkich samochodów. Nie wiem, czy wiecie, że Bugatti dla swoich klientów ma ofertę leasingową, co w ostatnich czasach zwłaszcza jest coraz to popularniejszą formą nabywania pojazdów, bo nie trzeba dysponować ich pełną wartością na koncie. Co tym bardziej może być problematyczne w przypadku takiego Chirona, którego wartość przekracza często 12 milionów złotych. Otóż, moi drodzy, jeśli marzylibyście o takim aucie w swoim garażu, wcale nie musicie dysponować taką właśnie kwotą. Wystarczy, że wpłacicie wkład własny w wysokości niecałych 1,5 miliona złotych i podpisując umowę na 36 miesięcy, będziecie płacić raty za ten samochód w wysokości 206 831 złotych. Po tym czasie samochód ten możecie wykupić bądź też go oddać, a więc jeżeli zdecydujecie się na drugą z tych opcji, będzie to oznaczało, że wydacie blisko 9 milionów złotych i po 3 latach zostaniecie bez pieniędzy i bez samochodu. Do tego wszystkiego jeszcze roczny limit kilometrów przy takiej umowie leasingowej to 4000. Jak myślicie? Fajna oferta? Podoba Wam się?
Daj 2 złote.
Dobra, a teraz przechodzimy do nowości z motoryzacyjnego rynku. Zaprezentowany został oficjalnie nowy Hummer. Nowy Hummer, który będzie w pełni elektrycznym samochodem, nawiązującym mocno do stylistyki pick-upa. Prawdopodobnie więc ma się on stać konkurencją dla Tesli Cybertruck. W sumie auto ma być napędzane trzema silnikami elektrycznymi o łącznej mocy około 1000 koni mechanicznych. Zasięg samochodu ma wynieść nawet 560 km, a to wszystko przy niebagatelnych wymiarach, masie oraz na 35-calowych kołach. Jedną z bardziej rewolucyjnych technologii w tym samochodzie ma być funkcja o nazwie crabwalk, która sprawi, że wszystkie cztery koła w tym aucie będą mogły skręcić w tą samą stronę, tym samym sprawiając, że auto będzie się niejako poruszało bokiem, jak krab. Stąd też nazwa crabwalk.
Crab walk. Hummer EV has the ability to drive diagonally for an agility no other truck can match.
Z jednej strony taka, czyli elektryczna wariacja na temat Hummera jest dość kontrowersyjna, ale z drugiej strony, po pierwsze, moim zdaniem zawsze w takiej dziedzinie, czyli w dziedzinie elektrycznych samochodów terenowych musi być pionier. Więc spoko, że Hummer zdecydował się zrobić elektryczną, potężną terenówkę jako właśnie pierwszy. Po drugie, fajnie, że ktoś w ogóle zdecydował się kontynuować legendę marki Hummer. No i w końcu po trzecie, moim zdaniem to auto wygląda naprawdę fajnie, nawiązuje do klasyki, do tego tradycyjnego, bojowego, agresywnego wyglądu, który jest połączony z nowoczesnością, z dużą ilością technologii, ekranów itd., itd., przez co auto moim zdaniem oczywiście jest naprawdę fajne i atrakcyjne. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie na ten temat. I tym też doniesieniem kończymy dzisiejszy odcinek Moto Newsa. Newsów stosunkowo mało, ale nieco bardziej się rozwodziłem na ich temat. Dajcie znać w komentarzach, czy taka forma prowadzenia odcinka Wam się spodobała i czy chcecie może więcej jakichś takich analiz co do jakichś nowości bądź też doniesień na rynku motoryzacyjnym. Ja się tymczasem z Wami, moi drodzy, żegnam. Jeżeli odcinek Wam się podobał, łapka w górę, komentarz i oczywiście subskrypcja. Trzymajcie się, do zobaczenia. Co się stało?
Co to jest?
Co jest, stary?